Siemacie ludziska, jestem Juzeqq Ls i witam was w kolejnym odcinku z serii Landwirtschaft Symulator 2009. Oczywiście na naszej mapie, witam was na moim gospodarstwie numer 1. I tu taka ciekawostka. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Bo ja to widzę. To było tam, a jest tu. Niech mi ktoś powie, o co tu kaman. Przecież ja te trzy belki sprzedałem. Czy one mają tu wracać po prostu po jakimś czasie, żeby można było dodatkowo sprzedać i te pieniądze tak się od tego. Taki trik po prostu gry. Nie rozumiem tego. Dajcie mi znać w komentarzach, o co tu kaman. Właśnie taka sama sytuacja działa się wtedy z tymi belkami, że one tam się pojawiały po prostu. Tak to wygląda. Dobra, wracamy sobie do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku mamy naszego Lizarda. Jak widzicie, trochę już kurde ten silnik zalany. Wygląda jak wygląda, ale okej, robi robotę, więc git. Więc wsiądźmy sobie do ciągnika <clears throat> i jedziemy sobie kosić trawę. Jaką trawę? Pamiętacie, w poprzednim odcinku dostałem SMS-a. Od pana odzwaniałem. Później byłem się z nim umówić. Mam mu wykosić trawę, więc działajmy sobie. Ten ciągniczek oczywiście przywieźliśmy sobie z gospodarstwa tego drugiego i potem odwieziemy go sobie na to drugie gospodarstwo, żeby po prostu <clears throat> przyjedziemy sobie naszym samochodem, no, wyrobem samochodopodobnym, no dobra, no niech będzie samochodopodobnym wyrobem, przyjedziemy sobie na nasze tutaj główne gospodarstwo i w kolejnym odcinku dalej prawdopodobnie będzie prasowanie. Nie wiem, jak tutaj ten pan będzie chciał, bo coś tutaj, no nie wiem, no czy będzie chciał, żeby to ogarnąć po prostu w sensie tą trawę, kurde, bo nie mam maszyn jeszcze do trawy, więc zobaczymy, czy ten gość będzie chciał coś, czy będziemy musieli szukać, kurde, <clears throat> czy będziemy musieli szukać coś, czy on po prostu chce wykosić samą tą trawę i to wszystko i tak to zostawi, no nie wiem, ale w dzisiejszym odcinku może się przekonamy, może nam gość podpowie. Zobaczymy, w każdym bądź razie jedziemy sobie, tak jak mówię, wykosić tą trawę, wykonać zlecenie. Dogadamy się po prostu po odcinku, jesteśmy dogadani po prostu, no po prostu jak zakończę sobie odcinek, podjadę sobie do gościa i ja się już tam z nim dogadam za wykoszenie trawy, jaką tam kwotę sobie ustalimy. Dobra, <clears throat> jak widzicie, jest to oto nasza trawa. Tutaj sobie cyk, tylko sobie zrobię w ten sposób. O, B, V, jedyneczka i jazda.
Jak widzicie, rozpoczynamy zabawę, koszenie trawy. No mówię, nie wiem, co ten gość wymyśli, czy on, kurde, po prostu myśli to jakoś tutaj zgrabić i po prostu podziałać, czy no nie wiem. <clears throat> No mówię, no to jest wcale też nie głupie miejsce, powiem wam szczerze, na pole. Ale to już jest, można się z tym gościem ewentualnie dogadać, żeby albo w dzierżawę wziąć, albo kupić to pole od niego. Wcale by było niedaleko to pole po prostu tutaj od gospodarstwa. Przelecieć tylko przez drogę. Także zobaczymy, zobaczymy. Na razie póki co skupmy się tutaj na pracy, moi drodzy. <clears throat> Jak widzicie, koszenie tutaj grubo idzie. Tak w ogóle mamy niedzielę, godzinę 9:30. A tak naprawdę mamy niedzielę, godzinę 16:36. Jestem przed obiadem, powiem wam szczerze. <laughs> Tam żona, że tak powiem, z teściem szykują obiad. A ja po prostu sobie tutaj stwierdziłem, że sobie ponadgrywam, także <clears throat> już dwa odcinki, które tam nagrałem, widzieliście. A dzisiejszy odcinek, no to będę wrzucał jeszcze dzisiaj, że tak powiem. Ciach, o. Będziemy chyba jeździć tak dookoła. Duże to pole, powiem wam szczerze. Znaczy, w sensie ta łąka duża, a nie widzę, kurde, tutaj nic niestety z... O, kolejna tutaj ta, widzicie? Kolejna no, butelka. Także wysiądziemy sobie, tą buteleczkę sobie tutaj zbierzemy. Dobra, tylko szkoda, że mi nie pokazuje, ile te butelki... A, nie włączyłem sobie, sorry. Ile tych butelek już mam. To by było fajne, kurde. Tak jak w Landwiszu, w Farmingu 9. Nie, w Farmingu 15, przepraszam. <clears throat> Przynajmniej bym widział, kurde, ile tutaj mam zebrane. A na razie póki co, no niestety nie wiem. Dobra, jak widzicie, taki objazd idzie tutaj, zejdzie tutaj troszeczkę z tą trawą, no bo jak widzicie, no małym ciągniczkiem się tutaj wybrałem, no ale no jak usługa to usługa. Więc nieważne jakim ciągniczkiem, ważne, że kurde, że usługa zostanie spełniona. Przy okazji można sobie poobserwować, widzicie tu widoczki. O, cyk, dobra. Idzie to nawet dosyć, no nie za szybko, nie mogę powiedzieć, że za szybko, ale idzie. Dobra, o czym bym wam mógł tutaj dzisiaj poopowiadać?
Mam taki temat przygotowany, jak muzyka ukształtowała moje dzieciństwo. Tutaj może wam coś opowiem. <clears throat> Więc tak, no. Ja od dzieciństwa generalnie jestem wychowany na techno. No bo wiadomo, no, lata 90., urodziłem się w 93, końcówka lat 2000, znaczy początek lat 2000, no to była era techno, powiedzmy. No ja po prostu od małego zawsze, kurde, lubiłem po prostu techno, no i generalnie jestem wychowany na tym techno. Bardziej moim ulubionym rodzajem tutaj jest hands up. To jest taki odłam techno. Lubię bardzo, chociaż też już zaczynam się wkręcać w Frenchcore. Jeżeli ktoś kojarzy ten rodzaj muzyki Frenchcore, to dodatkowo właśnie się zaczynam w to wkręcać, też lubię. No i tutaj jeszcze moim ulubionym rodzajem muzyki też jest metal. <clears throat> To doszło później, powiem wam szczerze. Ale generalnie zaczynałem właśnie od techno. No jakie piosenki mniej więcej? Pierwszą piosenką, którą pamiętam, taką, którą uznawałem za techno, to była piosenka, powiem wam szczerze, tylko nie jestem teraz do końca pewien, ale raczej pierwszą piosenką uznawaną przeze mnie przez piosenkę techno była to piosenka, to było to Theme, czyli intro, outro z filmu Mortal Kombat, no kojarzycie, no nie ma osoby, która by na pewno nie kojarzyła tego filmu i tego intro. <clears throat> Właśnie tutaj biję się z myślami między tą piosenką właśnie z tym intrem czy outrem z Mortal Kombat, a z piosenką Vengaboys, chociaż tu Vengaboys to nie jest podciągane pod techno. No ale z takich ulubionych, powiedzmy, piosenek, no, pierwszy techno, no to było właśnie raczej tutaj będzie temat z Mortal Kombat. A taką też piosenką, którą dosyć słuchałem, jeżeli ktoś kojarzy, jest to Vengaboys, kurde, jak się ona nazywała? Takim bardziej znanym jest Boom Boom Boom, ale to nie ta piosenka, to jest ta druga. <clears throat> Party Bus Party chyba, Party Bus, coś takiego chyba się ten taki, coś w tym stylu właśnie ta piosenka się nazywała, teraz już kurde sobie nie przypomnę. <clears throat> To też bardzo słuchałem, to też podciągałem trochę pod techno, chociaż dzisiaj wiem, że to nie jest techno. To jest taki bardziej, no nie wiem, nie no disco też nie, nie wiem, jaki to jest rodzaj muzyki, ale ja to traktowałem tak pod pod techno powiedzmy, no i później no <clears throat> w podstawówce no to też właśnie techniawy, potem już miałem komputer swój lepszy po prostu, pierwszy z tych lepszych komputerów, tam opowiadałem w jednym z odcinków starych, to też zapraszam do odświeżenia sobie mojej listy filmów, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Tak jak pamiętacie, mówiłem, póki jeszcze są. Niektóre jeszcze są, także można sobie odświeżyć, zobaczyć. Pierwsze moje piosenki MP3 na tym to też były różne techniawy. No i to jeszcze wszystko mówię, to jeszcze wszystko traktowałem jako pod techno, bo nie miałem jeszcze tego obycia, że to są jakieś różne rodzaje tej muzyki. Mówię właśnie, jakoś tak od małego zawsze ta muzyka mnie <clears throat> fascynowała. Lubię tą muzykę po prostu i słucham ją wszędzie, gdzie jest tylko możliwe, w busie głównie, no to mam pendrive'a, kurde, i tam muzyki jest naćkany tyle, że masakra. I powiem wam szczerze, dzisiaj nie wyobrażam sobie życia bez muzyki, po prostu ta muzyka mnie jakoś uspokaja, dodaje czasem nawet, kurde, jak włączę jakąś taką właśnie typu Frenchcore, głównie też polecam z Frenchcore'u, słucham Remscora. Czasem włączę właśnie jego piosenki, kurde, i tak jakoś dodaje mi siły, motywacji do pracy i jakoś szybciej to, kurde, ogarniam. Ale to nie o tym w sumie. <clears throat> No, chodzi o dzieciństwo, więc no jak ukształtowało moje dzieciństwo, no. Generalnie rzecz ujmując, pierwszym takim radiem, które bardziej też tutaj powiem, bo na początku słuchało się z kaset, no bo nie było płyt, to jeszcze te czasy, łapnęły mnie te czasy, których nie było płyt CD, <clears throat> jeszcze były nośniki kasetowe, czyli <clears throat> po prostu no na kasetach się tego słuchało, tak? No i radio, tata miał radio, kurde, z firmy Sankey chyba? Sankey, to jest taki boombox, kurde, przywiózł go podobno z Niemiec, bo on tam gdzieś tam w Niemczech siedział przez jakiś czas, tego to nie wiem, bo to tak słyszałem z opowieści mamy. <clears throat> Siedział w delegacji, chyba gdzieś tam przywiózł sobie to radio Sankeya. I generalnie właśnie z kaset jakichś pożyczonych kaset się słuchało, no i po prostu to od tego się to tak powiedzmy zaczęło. Później doszło radio, które mama mi kupiła, tam chyba opowiadałem, jakie dostałem, kurde, prezenty na komunię, no to dostałem właśnie to radio. To już był czas płyt, taka ciekawostka, to radio z komunii i to radio, które tatę opowiadałem o tacie, no to Oba te radia mam, leżą u mnie w piwnicy, <clears throat> także tutaj, kurde, i one działają, co najlepsze, działają, także jest git. Powiem wam szczerze, chociaż to radio, kurde, to Sankei jest bardzo zużyte, powiem wam szczerze. No wiadomo, jak to dzieci, gówniarze, kurde, nie dbało się, jakby teraz, jakby człowiek był, kurde, wiedział to co teraz, to by to radio było, kurde, trochę warte. <laughs> Mieliśmy nawet taką sytuację, że pewien gość chciał się zamienić za całkiem dobrą wieżę, kurde, żeby to radio, kurde, mieć. Także to już wiecie, że to coś jest warte. No przynajmniej my też wiemy, że to jest coś warte. Leży to w piwnicy, kurde, jakby się udało, to powiem wam szczerze, zreanimować, naprawić. To to radio jest całkiem niezłe. Może gdzieś tam kiedyś na tym nowym kanale zobaczymy, jeżeli będą vlogi. Zastanawiam się nad tym, czy dodawać na ten nowy kanał, jak już powstanie vlogi, bo powiem wam szczerze, tam mówiłem w tym piątkowym odcinku, <clears throat> że w sobotę, jeżeli dobrze pójdzie, pokaże się pierwszy odcinek. Jeszcze teraz to nagrywając nie wiem tego, więc zobaczymy. W każdym bądź razie nie wiem, co ja tam będę dodawał. Na pewno będę chciał retrogierki dodawać, to jest... Na tym kanale będę chciał retrogierki dodawać, to na pewno. I co jeszcze? Oprócz retrogierek 18 Wheels of Steel, Pedal to the Metal, taką właśnie tą zagrajmy, tylko bym chciał właśnie bardziej. Już trzynastki nie będę drugi raz, kurde, o, służbowy telefon mi się odezwał, SMS-y na jutro już przychodzą. Zacząłem trzynastkę, no już na tym kanale niestety nie zakończę. Sano Koleja Szwajcarii, no. Sorry, to nieważne. <laughs> Będę chciał po prostu dodawać sobie te gierki po prostu. Dobra, cyk. Gościowi odpisałem. O, dobra. Jak widzicie, nawet dosyć szybko mi tutaj to idzie. Także fajnie. Przyspieszyłem trochę, kurde, na drugim biegu szybciej się lata, bo na trójce już bym nie dał rady. Pewnie by mi wywalało, że za szybko, by przełączyć sobie na niższy bieg. Dobra, wracając jeszcze do tej muzyki, bo kurde, ja tu w ogóle się rozgadałem i zszedłem. No i mówię, później właśnie te płyty, weszły te płyty, więc na płytach się słuchało różnej tej muzyki.
<clears throat> Mama na początku kupowała, to były właśnie te słynne, sławne takie te brawo, brawo hity, coś takiego się to nazywało. Jakieś takie właśnie, kurde, kupowała. Później, kurde, no to już nagrywało się na płyty po prostu, kurde, już z komputera swoje płyty się nagrywało. No to już ten czas, że jak, ale to już jak komputer miałem, bo wcześniej jeszcze nie. No jak już miałem ten pierwszy swój komputer, no to już MP3, kurde, <clears throat> już się MP3 od kolegów się gdzieś brało coś, no to już tą dyskografię muzyczną jakoś się zaczynało rozwijać, no właśnie pod względem techno głównie. No mam teraz, powiem wam dzisiaj, w tym momencie, moja dyskografia muzyki, którą mam na komputerze swoim, to jest jakieś 50 giga, także dosyć sporo, powiem wam szczerze. Samej muzyki 50 giga, także <laughs> już wiecie, <clears throat> że mam tego sporo. U mnie chyba na, jak się nazywa ten, można znaleźć chyba niektóre piosenki, jeżeli ktoś jest zainteresowany, można znaleźć na, jak on się nazywa? Na Chomikuj, o, na chomikuj.pl, tam sporo tej muzyki mam dodane. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, można sobie wejść na chomikuj.pl, o ile, Chomikuj, o ile jeszcze jest w ogóle, to tam sobie znajdzie pod chyba nickiem Mates1313. Tam zdjęcie to jest taki spaniel w tle, także można sobie zerknąć. Jak widzicie, kurde, idzie fajnie, coraz szybciej tutaj, kurde, także szybka akcja, szybkie pieniądze będą za to, także mega fajnie. Może, kurde, w ten sposób rozbuduję sobie jakieś portfolio, że po prostu będę robił usługi po klientach, no zobaczymy. Na razie póki co pan tutaj sobie poprosił mnie, więc stwierdziłem, czemu nie. Podziałamy. O. No mówię, niestety na razie maszyn zielonkowych nie mam, więc choćbym chciał, kurde, to nie jestem w stanie mu po prostu tutaj w inny sposób pomóc. No jedynie, no to musiałbym coś na szybko kupować, ale to sensu mi się wydaje nie ma. A mówiłem tam też w Landwiszu 11, że będę chciał w 9 i w 11 pójść też w pługi w końcu. Tylko że kurde chyba już jakieś większe, nie? Bo to takie malutkie pługi to sensu nie ma. Jakieś mniejsze pola ewentualnie będę orał, a te większe pola, no to za długo by to mi się wydaje zeszło, nie? Wiecie, o co chodzi.
Mniejsze pola, ewentualnie od czasu do czasu większe, kurde, większe. Jeżeli trzeba będzie raz na jakiś czas, no to większe pole się zaora, a te mniejsze, no to można się w to bawić po prostu. Dobra, no i tu mówię, kończąc temat muzyki, no i w tym kierunku właśnie, odkąd pamiętam, ta muzyka zawsze była ze mną i zostanie ze mną tak naprawdę chyba do końca życia. No bo nie wyobrażam sobie, kurde, dnia, w którym po prostu, nie wiem, znudzi mi się to i przestanę tego słuchać, no bo lubię. Jestem człowiekiem, który lubi, kurde, bas. <laughs> Słucham, kurde, zawsze lubię głośną muzykę słuchać. Od dzieciaka, powiem wam szczerze, no i kurde, ukształtowało się potem, jako jak już miałem pierwszy samochód, to zawsze było, że tak powiem, uca, uca, uca w samochodzie. Wiadomo, jak to każdy młody gniewny. Ale mi to zostało pod tym względem. Lubię też głośną muzykę sobie posłuchać, ale pod tym względem, że bardziej to dla siebie. Że lubię się nawet czasem wsłuchać, kurde, w ten nawet w ten sam dźwięk nawet, kurde, tą perkusję, jakie tu przejścia ma gość, cokolwiek w tym stylu, coś, o, tak to mogę powiedzieć. Lubię się w to wsłuchać, kurde, mniej więcej jestem w stanie określić, kurde, jestem to po prostu w stanie określić. O, dobra, jak widzicie, dobra, no i to by było na tyle w tym temacie, no bo jak widzicie, zakończyliśmy sobie tutaj pracę. Szybko poszło, ładnie to wygląda, także git. Jedziemy sobie na nasze gospodarstwo. Zjedziemy sobie tutaj na naszym pseudo samochodem na to główne gospo i będziemy sobie tutaj kończyć ten odcinek. <clears throat> Mam nadzieję, że dzisiaj jakiś, kurde, że tak powiem, dzisiaj jakichś telefonów nie będzie. Bo od ostatnich odcinków generalnie co chwilę jakiś telefon dzwoni. <laughs> O, 49 litrów nam zostało, także trzeba będzie się dotankować w kolejnym odcinku, jak już zaczniemy jakieś akcje. Aha, dupa. Dobra, zostawimy sobie tą kosiarkę tutaj na tym gospodarstwie, to już nie będziemy kombinować nic. Ta kosiarka jest zbyt mała na tamten ciągnik. Także zostawimy sobie tutaj na tym gospodarstwie pod ciągnik tutaj będzie pod 30 czy pod 60 raczej, no 40 bardziej, bo to nie jest 60, tylko 40. Więc zostawimy sobie tutaj.
A to już będzie, o. Kiedyś indziej ewentualnie zwieziemy sobie, bo to dzisiaj w sumie nie ma już tego czasu. Fajnie, o, cyk. Tak w ogóle, jak już zasiejemy wszystkie pola, to to pole będę musiał opryskać. Także będzie już niedługo będą pierwsze akcje z tego gospodarstwa tutaj, <laughs> mniejszego. O, żona mnie na obiad woła. Czekaj miś, już idę! Woła mnie na obiad generalnie, także jak widzicie, udało się tutaj ten zgrać odcinek z obiadem. Także fajnie. Jak widzicie, kurde, ten sprzęt tutaj obskurny, ale na razie póki co na początek nam wystarczy. <laughs> Motobieda lubi to. <laughs> Motobieda, kurde, mój ten gość, którego oglądam, też ma właśnie takiego tarpana. Zakupił sobie. Czy on Honkera nie? Honkera nienawidzi. Ale on w ogóle nie lubi tarpana ani Honkera, także <laughs> Honkera raczej kupował nie będę. No tu mi się trafił tarpan, kurde, no to na razie póki co może. Ciekawy jestem, czy w ogóle można na tą wysypać w ogóle zboże na tą, kurde, ten. Fajnie by to było jeszcze, kurde, małą przyczepkę jakąś. Jakby było jakieś małe poletko, kurde, podjeżdżać sobie z przyczepką, kurde. Ciekawa sprawa by była. O, cyk. No co jest? Wjeżdżaj. O, pach. Dobra. Stój sobie. No i co? No i to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku oczywiście czeka nas tutaj ciąg dalszy bronowania, więc trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnym odcinku, oczywiście w wtorek, więc wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!